Siemanko, jestem Sylveonik, witam was w dzisiejszym odcinku. Dziś mamy nowy event i dziś go omówimy, ale przedtem łapka w górę, sub, dzwonek ma być zostawiony, bo jak nie, to się na ciebie obrażę, a tego byś raczej nie chciał lub nie chciała. I nowe zmiany wchodzą na mój kanał. Pierwszą zmianą to bardziej regularność i we wtorek i w sobotę będą live'y. E, I oczywiście we wtorek zaczynamy z live'ami, jeżeli mi się dobrze pójdzie. I we wtorek i środę, znaczy sobotę, będziemy s- będę się starać, bo mam duże pudełko i zaraz je wam pokażę. Tu jest, mam duże pudełko do rozdania dla was, podkładki, boostery, spójrzcie, ile boosterów tu jest. E, I jakieś inne gadżety duperele ode mnie. I będą do rozdania dla was, a więc zapraszam na e, live'y, bo teraz całe to pudło chcę wam rozdać. Plus mam jeszcze trzy plakaciki, jakby kogoś to interesowały. A więc zapraszam. E, Więc zaczynamy teraz już omawiać evencik. Niantic teraz już wprowadziło czterystu znajomych do Pokemon Go, można mieć czterystu znajomych. E, Mój referral. Trzymajcie, mojego referala możecie skorzystać, jeżeli nie grajcie dziewięćdziesiąt dni lub założyć nowe konto, choć dwóch kont nie można mieć, ale nikt za to bana nie dostał. E, Referral mój, proszę, trzymajcie, skorzystajcie, zapraszajcie. E, Ja będę robił misję, chociaż nie wiem, czy ja będę też musiał robić misję. No ale wiecie, będę wam pomagał jakoś, czy coś. I mamy Raid Wars Week, a więc co tu po pierwsze widzimy, wyjdziemy sobie z Skrelpa. Sklep, Skrlerp. Raper tutaj będzie przedni. E, <laughs> I czterysta candy do ewolucji, tak jak kiedyś Magikarp miał, znaczy dalej tak ma Magikarp, ale to wiecie, takie porównanko. I Skrelp, Skrelp ewoluuje w Draglagle. Dziwne on ma te nazwy. I nowy Pokemon kolejny. Chundler. Clauncher. I pięćdziesiąt candy ewoluuje w Clawistera. Okej, trzeba się nauczyć tych nazw, bo nigdy nie wymawiałem tej nazwy. I na dziko będzie się pojawiać Hitmonchan, Hitmonlee, obydwa mogą być shiny. E, Makuhita, Meditite, obydwa mogą być shiny. Z- Zangoose i Seviper. Seviper spoko, bo nie mam Sevipera dalej, bo nigdy nie zdobyłem, choć wiem, że były eventy i był u nas. I więcej Pokemonów na dziko. Wszystko może być shiny na dziko. E, I ten event będzie od trzynastego do osiemnastego. E, I jeszcze mamy nowe Pokemony w jajeczkach, takie jak Machop, może być shiny, miał Community Day. Tyrogue. Tyrogue ewoluuje w Hitmonlee, Hitmonchap, Hitmonchopa, Hitmonchana. On ewoluuje w trzy Pokemony. Nie wiem, jak dokładnie się nazywają, ten ostatni, ale to wiecie. E, jeszcze będzie Elekid. Elekid e, miał Community Day, znaczy Electabuzz miał nic ciekawego. Magmi, Magmi też miał Community Day, nic ciekawego. E, mogą być shiny oczywiście.
Makuhita i Meditite, one już są na dzi- będą na dziko, więc też myślę nic ciekawego, ale mogą być shiny, jak ktoś chce z lepszym I V. I Zangoose i Seviper obydwa mogą być shiny. E, I na rajdach będzie Nidoqueen, Nidoking, Zangoose i Seviper. Obydwa mogą być shiny, ale Nidoqueen i Nidoking nie mogą być, niestety. I e, nie wiem, czy Seviper będzie też w Polsce i Zangoose, jakby wiecie. Bo Seviper jest gdzieś tam daleko, poza Polską, a akurat Zangoose jest u nas. Więc zobaczymy po prostu, jak będzie event. Będzie debiut Therian Form Landorusa. Dajcie coś normalnego na te rajdy, proszę, bo mi się nawet tego nie chce robić. Global Challenge Area. Trainers around the world will have to work together to unlock a bonus. Więc pewnie będzie trzeba jakieś statystyki zrobić, żeby dostać bonus Double Stardust for, for Catching, czyli da, podwójny Stardust za łapanie. Będą Field Research Taski na Sklerpka, Sklerpka <laughs> i Charmandera. I Team Go Rocket will appear more friendly, czyli będą częstsze spawny Team Go Rocket. I nie wiem, czy ja mam jeszcze jakieś informacje dla Was do przekazania. Chyba nie mam, więc to koniec na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj krótszy odcinek, bo nie ma informacji do pogadania. A więc co, żegnam się z Wami, do jutra, pa pa!